Dzień dobry, z tej strony Pumer. Dzisiaj witamy w kolejnym odcinku. Dzisiaj ze mną jest Niedziol.
Cześć!
Właśnie. I dzisiaj będziemy grać w Bedwars Challenge. Dzisiaj, co mamy za challenge? No, powiedz, Niedziol.
Tylko KILOF Challenge.
Właśnie. Więc rozpoczynamy i od razu zaczynamy giereczkę. Teraz jesteśmy już w Bedwarsikach. No i jak myślisz, trudny będzie ten challenge, czy jak to będzie wyglądać?
O nie, tylko nie ta mapa. No, zależy dla kogo. Mi się wydaje, że dla mnie będzie może ciężki. Ale zobaczymy.
No, na początku w ogóle trzeba tak uzbierać te 10 i wtedy jeszcze na tego, na bloczki.
Jest to na pewno... No.
<clears throat>
Chociaż może będziemy mieć diamentowe kilofy.
Można, można. No ale bynajmniej teraz nie musimy w Sharpa tego inwestować.
Ewentualnie w ten haste'a.
Właśnie.
Jeśli oczywiście możemy chyba używać kilofa. Znaczy w sensie... Nie, w sumie dobra. Tylko kilofa czy też siekierki można?
Tylko kilofa.
Czyli...
Łóżko im prawie zniszczyłem. Zniszczyłem. Jeszcze chyba go zrzuciłem, ale nie do końca.
Dobra, dam.
Dobra, jednak nie.
No ciężko się przyzwyczaić do tego, że tylko kilofem.
No, trudno, trudno.
Nie, w sumie jak teraz
Zabiłeś? Zabiłeś, dobra. No to lecimy teraz na diaksiki.
raczej zaskoczyłem.
Czekaj, bo w ogóle...
Okej.
Nie. W ogóle tego nie przystosowałem się do tego, co chciałem. <laughs>
Dobra, ja ci dam. Zaraz. Ja ci zabrałem.
No to się nic nie stało. W ogóle ile kosztuje? 10 następne. Okej, no to sobie kupię następny kifolek. <clears throat>
Pyk, pyk, pyk. Słychać klikanie mojej myszki?
Dobra, nie. Tak, słychać, a co?
Wolę, żeby nie było słychać, ale...
Tutaj muszę mikrofon sobie przesunąć. Może weź tego, ja będę się budować na środek, a ty tego. Diaksy i prota.
Okej. I TNT też nie używamy. TNT można.
TNT-ka wszystko możemy używać, tylko nie możemy używać miecza ani siekiery do bicia, nie? Jakbyś jak chce, oczywiście możesz kupić, nie?
Dobra.
Tylko chodzi o to, żebyś jej nie używał do walki.
No tak.
Bo challenge polega na tym, że możemy tylko atakować kilofem sobie i to wszystko.
No tak, no ale bynajmniej jakiś challenge jest, nie?
I kilof atakować używać. No. To bardziej powinna być luźna gierka.
No w sumie. Dobra, jakby ja teraz na morskich idę i tam jest Bombiarz Gaming, czyli będzie trudno.
Dobra, jest
Bo Bombiarz Gaming jest bardzo dobry. No i łóżeczko rozwalone. I teraz, czy pokonam ich kilofem? Bo włożę im pomiędzy zęby. No nie udało się za pierwszym razem, bo chłop tak no trochę taki jakby rich. Poprzez lagi serwera maybe. Nie wiem. <clears throat> Musiałem się odkrztusić. Bo w ogóle powiem tobie tak, że ja nawet seta nie kupiłem.
Dobra. Jezu, jak ja mu dwa serca zadałem tylko.
A się nic nie stało. <clears throat>
Lepszy byłby challenge, patyk challenge.
Jo, KB stick. Oj, oj. Dla przeciwników to by nie było fajne.
Okej. No, ale w sumie było ciekawiej. No, może kolejny odcinek.
Ciekawiej, no ale... No właśnie, maybe. W ogóle czemu ja nie speed bridge'uję?
Można w końcu dwa odcinki zrobić.
No właśnie.
Zależy od waszego ulubionego youtubera Pumera.
Tak, oczywiście. <laughs>
Pamiętajcie o subiku, bo znaczy oczywiście dla Pumera, dla o subiku, bo to jest bardzo ważne.
Tak, dobijamy 200 subów.
Materiały. Już chyba ci niewiele brakuje.
Właśnie. Same 9 subów chyba, jeżeli ostatnio patrzyłem. Jakby gonicie tego niebieski, a ja gonię niebieskiego.
No. Co? O Jezu.
Dobra, niebieski jest bardzo dobry w tę grę. Kot mu wszedł na klawiaturę, tak.
Masz kota. Jezu, ja się zastanawiam, dlaczego tu jest złoty kilof.
W ogóle z kilofa nie ma chyba takiego knoka jak z miecza, tak patrzę teraz. Wiesz?
Ja właśnie dostałem raz dobrego knoka od kilofa. Dało mi takiego dobrego knoka.
W sumie to dobra, zaraz.
W ogóle prawie tak znowu misnąłem, żeby kupić miecz, nie? Czekaj, my jesteśmy niebiescy, okej. Może sobie setę kup.
O, mam świetny pomysł, aby kupić perełkę.
I no właśnie to też.
Nie.
I na moście weź tam do skrzynki włóż te 7 golda i 4 diaksy tam masz jeszcze.
Aksy, emeraldy.
Diaksy.
Gdzie to leży?
Na jakimś moście na pewno. Że tak powiem.
O, dobra, widzę. Mam coś dobrego. Oprócz oczywiście Sharpnessa.
O, oni nawet łóżka już nie mają.
Wydaje mi się, że kopacz nam lepiej przyda.
Dobra, jeden nie żyje.
Ty to tam całą wieżę robisz. I
Dobra, i teraz ostatni zielony został. On się buduje do góry.
próbuję chociaż jednego killa zrobić. Ani jednego już zrobiłem.
Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Nie mogłem tam bloków stawiać. <laughs>
Gdzie on jest?
Czekaj. On jest u morskich. <coughs>
Już zrobić.
W ogóle zostawcie lajka dla mojego gardełka, bo po wczorajszym live'ie nie za dobrze się ono czuje.
Dobra.
No bo...
W komentarzach.
Co powtórz?
W komentarzach.
Oczywiście.
O, ty ma nie cela.
A co tam się z nim bijesz?
No, dobra, sam się zabił.
Pięknie.
Zabił.
Dobra, czyli przechodzimy do kolejnej gierki.
Dobra, pierwsza gierka wygrana. Mam nadzieję, że teraz będzie inna mapa. Dobra, jest inna.
Teraz jest moja ulubiona do rushu.
No. W ogóle ta mapa jest dobra.
No, wiedziałem. W ogóle, jeżeli ktoś oczywiście nie wie, czemu to jest moja ulubiona mapa do rushu, to wbijajcie na live'y. Powinny, jakby teraz, nagrywam to w poniedziałek, to jest 24, jak pamiętam. Który dzisiaj jest dzień?
24, no.
No, czyli 24, dobrze powiedziałem, nie kupiłem kilofa. Weź rzuć trochę tego na kilof. Dobra, nie musisz.
Mam co zrobić?
Żebyś rzucił mi żelazo na kilof.
A, dobra. Jak coś, to masz w skrzynce. Chyba, że już za późno. Dobra, TNT biorę.
Oj, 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 oj. Oj, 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 oj.
Co się dzieje? <laughs> Co takie to odgłosy?
Oj. <clears throat>
Jezus Maria, ta gra z tym kilofem jest naprawdę okropna.
No właśnie, kurczę, bo
Co się prawie sam zrzucił.
tylko im teraz łóżko zniszczyć. Dobra. Może uda mi się dobiec do łóżka. Dobra, jednak nie.
Jest tak męcząca.
<clears throat> Kurczę. Aż musiałem tak mocno sobie odkrztusić się. Ja nie chciałem tego.
No naprawdę, no nie da się tym klepać.
Nie, no da się. A zielony jest bardzo dobry w tę grę.
Właśnie widzę. Typ co sklepał.
Dobra, ja cię bronię, ty niszcz beda. Dobra, czyli ja niszczę. Dobra, nie mają!
Dobra, no dasz radę.
Nie mają, udało się. 10 minut już nagrywania, przechodzimy do drugiej gierki. No to nawet nieźle, jak chodzi czasowo. Dobra. Teraz trzeba jakoś bardziej łóżko obudować, bo oni teraz będą szykować zemstę.
To ile rundek? Oj, chyba tą wełną to tak nie za bardzo, ale dobra. Wiem, jak obuduję, spokojnie, nie ma się o co martwić. Chyba że już idą, to nie.
No właśnie. O Jezus, co tu się stanęło?
No właśnie, widziałem.
Dobra, jeden nie żyje. On TNT do nas robi, więc uważaj. Dobra, jeszcze jedno złoto i mamy na secika. Jest u nas coś, wiesz?
Nie. Szczęście. Bo się teraz obudowuję łóżko. Łóżko mam odsunięte.
Oj, oj. Czekaj.
Ale na szczęście nie idzie.
A, on znikł, bo chyba nie udało mu się TNT jump. No to w sumie lepiej dla nas.
No właśnie, też mi się tak wydaje. Jak tak gierki mają wyglądać, to mi się to podoba.
Tak. Takie są najlepsze zawsze.
Pamiętajcie, że Pumer to kozak.
Bardzo dziękuję. Dobra, czerwoni mają po łóżku.
Właśnie widziałem z daleka. Trzeba ich teraz tylko dobić.
Jeden nie żyje.
Albo jeszcze... Nie, już sobie nie ma czerwonego.
O, co ja zrobiłem? Chciałem to inaczej zagrać.
Ja też spadłem.
<laughs>
<laughs>
Powiem tak, inaczej chciałem to zagrać, ale jak wyszło, to tak wyszło. No.
Dobra, każdy zrozumie.
Każdy zrozumie ten ból.
Coś, co potrzebujesz? O, idzie do nas.
W ogóle co za chłop. Dobra, lecisz. Inaczej to musiałem zrobić.
Ja już go znam.
Bo w sumie jakby złoty kilof jest wyżej od żelaznego, ale mniej damage zadaje, więc najlepiej od razu robić sobie do diaksa, niż zostawiać to na goldzie. O nie, czekaj.
No.
Właśnie kupiłem golda, jeżeli to powiedziałem, muszę pozbierać kolejne 2 złota. A w ogóle powiedzcie, czy wam się podoba takie coś, że z live'u wziąłem te moje kitajce i są teraz w rogu, czy je usunąć? To zostawiam wam w komentarzach, więc teraz z powrotem tutaj zajmiemy się gierką, bo już wszystko, co chciałem, to mamy. Upuściłem niechcący żelazo, nie? Tak lecę, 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 bum, nie ma te wełny. Najpierw żelazo, potem wełnę mówię.
Serio mówię. Mówię. Aha, mówię.
Czekaj, a ty masz seta w ogóle?
Nie.
No to kup sobie.
No, sobie. Dobra, właśnie chcę kupić, ale coś nie za bardzo mi to wychodzi. Chciałem typa zrzucić, ale nie wyszło.
A co jest gdzieś u nas?
Na szczęście nie, ale widziałem go na moście. Bo kilofem po prostu się nie da grać.
A ten X-Ortex albo jest dobry, albo po prostu ma makro. Są tylko dwie opcje dlatego. Dobra, jakby może od innej strony najpierw pójdziemy do żółtych, albo ty tam broń, ja idę gdzie indziej. No. Taki plan na życie.
Różowy ten jak coś.
Różowy do nas?
Mhm.
Okej, to ja już wracam na się. Siem, peram, pem, pem, pem.
Dobra, typ malała. Chyba go zabiję nawet.
No za to drugi idzie.
Czy wiesz jeszcze jaka jest opcja?
Dobra, ale słychać te makro, jak on stawia te bloki.
Po prostu można blok.
Jezu, jak on się buduje.
Nie no, Makiero.
Ja się dalej do niego buduję. Dobra. On...
Ale trickshotcik.
<laughs> O kurde.
<laughs>
Normalnie można z tego montage zrobić, jak to tam się mówi.
Jeszcze jak. Dobra, to ty jesteś.
<laughs> Dobra. Kurde, ciągle mówię to dobra, czymś to trzeba zastąpić.
<laughs> Czekaj, co? Czemu ja słyszę samego siebie?
Mówię ciągle dobra. Może to przez chwilę. Pewnie.
Przez co?
Przez chwilę sam siebie strzelasz pewnie, bo sławki. Sławki musimy zdjąć.
Uje, co ja robię?
Kurde. Dobra, musimy ten film zrobić jakiś bardziej energiczny.
Dobra. Jakby ja wyrolowałem tego, totalny rickroll dostał. Różowy. Ojeju, on do bazy teraz leci. Bo się on boi o jego łóżeczko. O kurczę. I do deszeni.
Dobra, gdzie jesteś? Musimy iść na typów, bo tak to będzie słabo. Musimy... <gasps> Łuk!
O nie, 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 czekaj, czekaj, czekaj. Ja tu muszę to inaczej zagrać.
O nie! Już z łukiem to sobie się damage zadaje, ja mam tylko kilofon. No to dobra, to jednak nie.
A czy ty jesteś u białych?
Jestem u różowych.
Dobra, to weź tam, ale klaczek poszedł ładny. Dobra, masz jakieś TNT lub coś?
Dobra, dobra, rozwalam.
Pięknie.
Zginąłem.
Muszę tego, oj, co ja zrobię?
Ej, zginąłem.
Nie fajnie. <laughs> Dobra, czyli w ogóle jeszcze lęk została od żółtych i morscy zostali. Oj, ty tu jesteś. Czy możesz mi rzucić? A dobra, nie, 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 nie. Ja mam to przecież w enderchestie coś. Dobra.
Element skillów.
Kilo. Czy ktoś mówił kilo?
Tak.
Okej, to wiesz co? To ty może pójdź w stronę różowych, jak coś to mów, że idą. A ja idę do morskich i żółtych.
Okej. Okay. Jak będę mógł, to ci pomogę. Z drugiej.
Wezmę te diaksy, co ja jeszcze mogę kupić? W sumie nie wiem. Najpierw zobaczę, jakie są ulepszenia. Bo ja chyba już dużo mam ulepszeń. Bo właśnie mam mało. O, jeszcze ulepszamy. Jeden to naprawdę jest jakiś dziwny. Chyba
Ale kto?
ten różowy.
No, jeden z tych to taki dziwek.
Gdzie teraz jesteś już? Rozwalasz kolejną rzecz, czy jeszcze idziesz?
Ja zaraz będę morski. O Jezus. Co ja zrobiłem? Tak trochę to mocno wybiło. Nie powiem, że nie. Dobra, czyli tutaj. Poszedł na ZW nasz kolega. Niedziel. Okej. Zjawisko paranormalne w Minecraft. Leć. Czekaj tu. Oj. Gdzie się...
Wróciłem!
O, on wrócił.
W ogóle co uświadomiłem, że grałem na...
O!
Jezu. Jak coś to sorry, ale...
Wiedziałeś o tym?
Byłem teraz u tych... Znaczy, byłem różowych.
<gasps> O, ale zawał.
A ja... Lego. Chyba widzę ciebie. Jak widzę ciebie.
Dobra.
Mogę ci pomóc.
Nie, tam się na razie nic nie ma. Dostałem final killa. Dobra, czyli został teraz ostatni na środek. Czekaj. Są u mnie czy serwera? Serwera.
O dobra, idzie jeden na środek, widzę go.
Oj.
Oj, oj, oj. Co? Ja wolę sobie kupić perełkę.
Dobra, czekaj, bo ja nad jakimś mostem jestem.
Gdzie to było budowanie?
Bo on jest na środku. Z tego, co mogę zaobserwować.
Tak. Dobra, chodź, chodź ze mną. Szybko. O, tak.
O fuck.
<laughs> Dobra.
O fuck!
Dobra. Pada.
Spadnął?
Tak. Jaki kill.
Pięknie! Dobra, więc bardzo dziękuję za oglądanie. Dzisiaj wygraliśmy dwie rundeczki. Nawet było lekkie takie intense, bo raz zrobiłem takiego niezłego klacza. Więc dzisiaj ze mną był Niedziol. Oczywiście link do niego będzie w opisie. Wdajcie mu subka, bo cel tutaj ma do wakacji 150 subów, czyli no. Chcesz coś jeszcze powiedzieć, Niedziol?
Żegnam was, widzowie. Fajny był odcinek.
No. Dobrze. No to bardzo dziękuję i